O panie z moim barkiem, o je, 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 o ja, co tu się dzieje, jest moje życie, jest moje całe życie, co jest moje gniotty, o yeah, co? I co to za masło, co to za chymża, co to za miasto, o Jezu, ma robić, co tu mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu, ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah, tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, ta, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. Od teraz aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj.
Kto tak dzwoni cały czas? Kto tak dzwoni? Kto kurwa? Kto mi tak dzwoni cały czas i o co chodzi? Ciek, muszę sobie przypomnieć, o co chodzi, skoro tak do mnie ktoś dzwoni. No to zobaczmy zaraz. Kto tak dzwoni cały czas? Kto tak dzwoni? Dzień dobry.
No dzień dobry, ma pani omówiony nasz teatr, to zaraz na ten teatr na jutro o godzinie tam 9, tam 10, to przyjdźcie na ten teatr i zobaczymy, co się tam dzieje, bo na nasze przedstawienie, pamiętam, niech pani zapamięta na jutro.
Sobie staję i idę do muzeum, do muzeum, do muzeum, do muzeum. Kurwa, tam będzie tyle wystaw. Do muzeum, do muzeum, do muzeum. Ja pierdolę, ile wystaw. Do muzeum, do muzeum, do muzeum. Usypali rzeka, pamiętaj dziewczyno. I idziemy do muzeum, do muzeum, do muzeum. Wykurwiście będę, zapamiętajcie wszyscy to kurwa.
I co teraz, kurwa? Do teatru i czekamy czy co, kurwa, bo jest sam nie wiem, ile można na ten teatr czekać, kurwa, na ten autobus. To w jakim miejscu, przecież tutaj miały czekać na autobus, kurwa, a nie gdzie indziej, kurwa, no. Lubię czekać na autobusy, bo autobusy są świetne, tam są ładne zapaszki i ładne wszystko. Po prostu ja kocham autobusy, bo są takie wspaniałe i piękne, hehehe. Tam lubię te autobusy, są takie piękne i wspaniałe, bo ja kocham autobusiki, hehehe. Autobusy są świetne. Kto by nie lubiłby autobusów, no kto by nie lubił autobusów, no powiedzcie mi kto, kurwa. O, bo autobusy są, kurwa, wykurwistymi środkami transportu, hehehe. Autobus time, tra, ta, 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 sra, ta, ta, ta. Autobus time, ta, sra, ta, ta, ta. Janusz Pawlacz gwałcił dzieci, ja, ta, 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 taj. Autobus time, tra, ta, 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 sra, ta, ta, ta. Autobus time. Kurwa, wykurwisty autobus, można sobie trochę coś porobić, trochę jaj. Kurwa, to tak sobie porobić jaja z tyłu z kierowcy i inne takie chujoze. Szczególnie, że można sobie porobić jaja tam z tyłu z kierowcy, sobie porobić głupie miny, ale się i tak ci nikt nie przyjdzie przypierdolić, a nikt ci nie powie, bo ten autobus jest tak kurwy pełen ludzi, że nikt ci nic nie zrobi, kurwa. Szczególnie, że można sobie porobić... Szczególnie, że teraz to kurwa mogę robić wykurwiste rzeczy na tym kurwa pociągu, czy na tym czymś tym, na tym siedzę, siedzimy, kurwa. Będzie wykurwiście za wycieczka szkolna, będzie wykurwista. To jak to się dzieje, kurwa. Niech pani patrzy, jak ja kurwa jeżdżę tym samochodem, kurwa tym autobusem całe dnie, całe noce. I gówno z tego mam, ale co mi tam. Mam chociaż swoje serce i nadzieję, że po śmierci spotkam się z osiłkiem. Razem jak to się dzieje, kurwa. Bo mam nadzieję, że moje uczniaki też mnie wkurzają, bo ja chcę być z moją dziewczynką. Bo ja jestem lesbą i ja sobie lubię uprawiać seks z moją dziewczynką, ale co mi tam. Jeden dzień nie postoi. Ty I dup, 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 dupa. Dupa, dupa, dupa. Czas na mafia, mafia kradnie, kradnie mafia, mafia. I wszyscy my, wszyscy kradniemy, okradamy siebie nawzajem. Oto krapsakowy świat. Nie wiesz, czy i ty. Oh yeah, baby. Yeah. Mam już tego dość. Nie poświęcę nic więcej. Łysy toporek i do tego biceps. Dziecięca mafia, królestwo cmentarza. To miało być księstwo, ale co mi tam? To pierdolnik jest, wykurwiajcie stąd. Dobra, na więcej. Co my tam robimy? Kurwa, musimy zrobić tego rajda, kurwa. No i co? <clears throat> No i co, kurwa, aż mi gardło, kurwa, boli. Od tego rajda, kurwa. Kradniemy co popada z tego teatru, a później uciekamy, kurwa. Zrozumiesz to, kurwa, mnie czy nie? Zrozumiesz się, kurwa, mój pomysł czy nie, kurwa?
Może naprawdę do bufetu, bo ja jestem taki głodny, kurwa. Jestem bardzo głodny i muszę sobie zjeść kanapkę, cheeseburgera, hamburgera. Najpierw do bufetu, a później do tego rajda. Może być czy nie, kurwa. Jestem naprawdę bardzo głodny, szefie. Jestem bardzo, bardzo głodny, kurwa. Bardzo głodny.
Czy ty faktycznie ciągle mówisz gadać tylko o żarciu? Że ty faktycznie nie masz innych tematów niż żarcie, kurwa. Robimy tego rajda i później dam ci żryć. Tylko poczekaj trochę, muszę najpierw zrobić rajda, wytrzymasz, ty grubasie jebany. Na teatr, na teatr, na teatr, czas na teatr. I właśnie wtedy, właśnie wtedy będzie czas na teatr. O mój Boże, o ja, czas na teatr wykurwisty jebany, ale zaje fajny, bo czas na teatr, na teatr, na teatr będzie wykurwisty, ja mówię.
Elo, witamy, tutaj jest nasz cyrk, cyrk wyborczy, cyrk wyborczy, wyborczy cyrk. Jak kiełbasa wyborcza. Mamy tak wyborny cyrk, taki wyborny.
Cyrku to jest grane, macie tutaj powypierdalane. Bierzemy kasę od was za cyrkowców, całe nasze klauny, cała armia cyrkowców. My wszyscy klauny, jebane Czechy, politycka to się właśnie nazywa.
Nawet dla dzieci coś mają, tutaj mamy cyrk wyborczy, kurwa wypierdalają. Cyrk wyborczy dla wiejskiej mamy, cyrku wyborczemu wszyscy się spierdalamy, małe czy duże, wszyscy w cyrku wylądują, pamiętaj dzieciaku.
Do klauna, Pinokio ma długi nos, bo to ja Pinokio, mówię do was skroś. Wszyscy politycy to zbędna bajera, wszyscy się napierdalamy jak klauny, ale bez zera. To cyrk, no i co sobie spowiadamy, do cyrku każdy wróci na własne sprawy. W cyrku wyborczym, to ja wam mówię, wszyscy politycy zbędni na fullu, do polityki, kurwa, to jest zajebiście, bo do polityki darmowe herbaty i oczywiście.
Cyrku jest bardzo głupio, bo my klauny same jesteśmy, ale nam głupio, ale wszyscy zdobywamy sobie kasę, więc nam nie jest głupio, bo jebiemy basem. Kurwa, to jest wykurwiście, mieć sporo kasy, bo szczególnie, że jesteście klaunem w cyrku wygibasy. Cyrku jest bardzo głupio, bo wy teraz widzicie, młodzi i starzy, jak w cyrku wyborczym jest się łatwo spalić. Wszyscy klauni, a kto jest klaunem największym? Nikt nie wiadomo, bo wszyscy jesteśmy tak głupi. Zdobywamy kasę za darmo swoich podatków, bierzemy wszystko, co chcemy. Z naszych podatków, z waszych podatków, yeah. Teraz widzicie, młodzi i starzy.